Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Jesteśmy dzisiaj, znaczy gramy teraz właśnie U D S-em. Mamy ok mapy, jesteśmy na top tierach. Jeśli mówię niewyraźnie, to wybaczcie, bo mam nakładki na zębach, więc y, mogę czasem lekko seplenić.
To musiał poczuć.
Aj, blisko było tego T trzy cztery. Ach, to, to nie było mądre posunięcie.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Ią.
Dowódca dostał.
Kurna.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica zerwana. Stoimy. Zawieszenie naprawione. Ruszamy. To musiał poczuć. Dostaliśmy w ciało.
Kurde. Ajajaj. Ja tu zginę zaraz, coś czuję.
Trafienie w wizjer.
O kurde.
Ciemność widzę. Widzę ciemność.
O!
Pocisk zrykoszetował.
Nie wiem, czy ucieknę. Nie wiem, czy się uda. Kurde. Dobra.
Już po nas!
Ach. Brak słów. Dobra, mamy nawet ok mapę. Szkoda, że są dziesiątki, ale damy radę. Musimy dać.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Radiooperator dostał. Nie mamy łączności.
Jest. Udało się.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Gąsienica uszkodzona.
O.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Oka, okej. Dobra, nie ma go.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Nice. Prawidłowo.
Gąsienica uszkodzona.
Kurde.
Może się zerwać w każdej chwili. Zawieszenie naprawione. Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Gąsienica uszkodzona! Może się...
Po co to zrobiłam? Nie wiem, naprawdę. Ja w ogóle nie myślę. Nie myślę nic. Ja wiem. Ja wiem, że wy nie lubicie, jak się, jak się gra artą. Ale może chociaż artą mi pójdzie, dobra? Może jestem klikerem i powinnam grać tylko artą. Kupić sobie jeszcze dziesięć art i grać. Nie, nie wierzę. Kurde, blisko. Nie, ja nie myślę o tym, że to trzy sekundy leci prawie. <laughs> O Boże. Ja nawet, nawet klikerem nie jestem dobrym. No i po co wyjeżdżałeś? No dalej, dalej. Ale głupia arta.
Gąsienica zerwana. Stoimy. Czołg zniszczony.
Kurde no. Słabo. Czemu mi tak nie idzie? Powinno mi iść, jak nie grałam tyle czasu. Dobra, są same dziesiątki. Super, oby tak zawsze było. Lecimy tam na miasto.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Pocisk zrykoszetował.
Już pięć tysięcy na minusie, zajebiście.
Weszło jak w masło.
Wow.
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy.
Kurna. Aj.
To musiał poczuć.
Kurde.
Oberwaliśmy z wozu.
Nie tak to miało być. Ej, wiecie, że ja już zagrałam kilka bitew, albo kilka, na, nie no, kilka bitew i nie wygrałam jeszcze żadnej z nich. Masakra.
Gotów do strzału. Cel poza zasięgiem.
Ona mi nie zaświeciła ta kreska. Czy zaświeciła? Ej, co jest? Ja się świecę cały czas? O, o, lo, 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 lo.
Mam go na celowniku. Straciłem cel. Mam go na celowniku. Cel poza zasięgiem. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Mam go na celowniku. Straciłem cel. Zbiornik uszkodzony.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Jeszcze raz gram artą. Przepraszam was najmocniej, bo to będzie chyba najbardziej łapkowany w dół film. Znaczy odcinek. Dobra, może coś się uda w końcu.
Wow. Pierwsza to była wygrana. Tutaj stoi. Stoi tam gnój. Ciekawe komu i za ile. I, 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 i.
Mało brakowało.
No mogło być lepiej.
To musiało boleć.
Dobra, trafiłam. Tylko pytanie, czy w niego, czy ktoś tu stał za nim. Aj, blisko było. Kurde, tak blisko. Okay, może tam proszę to. To o kurde, ale go przebiłam. Wow. Aj. Ej, udało się w miarę. Udało się w miarę. Pamiętajmy, że trafiłam raz ślepo, albo dwa razy ślepo, więc będzie to ok, myślę. Jeśli chodzi o damage. Kurczę, blisko. A ma tu malutko H P, dobra. Jest! Jest! Dobrze! Jest! Udało się. Udało się bardzo dobrze. Haha, trafiłam! Super! <clears throat> To było ryzykowne, ok? Zajął mi dwa na, w sumie dwa, dwa, czyli cztery, ale tutaj już nie mam co strzelać chyba tego torn, Tornwagna. Tak go trochę postrzelałam.
Dobra, został sam Progetto. To jest najlepsza bitwa dzisiaj, naprawdę. Ale gnój uciekł. Ej, zapomniałam, że to trzy sekundy leci. Strzelę tutaj na ślepo za tym domkiem gdzieś. Kurde, naprawdę nie trafiło tam, gdzie miało. Ej, udałoby się. Ej, gdyby nie zabili mi go. Dobra, oto tym akcentem zakończymy odcinek, ja już więcej nie gram, bo widzicie, Arto mi całkiem nieźle poszło. Półtora tysiąca widocznego, zobaczymy, ile jeszcze jest yy, razem, łącznie. Tylko druga klasa, co to ma być? Dwa czterysta. A i co, łysowałam, zrobiłam najwięcej damage'a ze wszystkich grając artą. No, to za to zostawiaj, zostawiajcie łapę w górę, komentarz i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!